Dzień dobry, nazywam się Alicja Szczypiorska, a to jest Message for You. A dzisiejsza wiadomość jest taka. Nie szukaj racjonalnego wytłumaczenia czy zrozumienia tego, co ci się teraz przydarza. Po prostu zaakceptuj to doświadczenie i idź dalej. Wszystko powoli się ułoży. Przychodzą takie momenty w życiu, że zadajemy sobie pytanie, dlaczego mnie to spotyka? O co chodzi? Dlaczego ja? No ale wiemy też, że wszystko, co jest stałe w naszym życiu, to jest właśnie zmiana. I dlatego musimy to zaakceptować, musimy się z tym pogodzić i po prostu iść dalej swoją drogą, wytrwale. A jutro znowu zaświeci słońce i zaświeci też dla Ciebie. To jest Message for You i do zobaczenia już wkrótce.